Rozmawiamy z Jewgenijem Aleksiejewiczem Fiodorowem, a Jewgienij Aleksiejewicz, pułkownik armii rosyjskiej. Jewgienij Aleksiejewicz jest kandydatem nauk ekonomicznych, deputowanym niższej izby rosyjskiego parlamentu, członkiem Komitetu Budżetu i Podatków Dumy Państwowej, a także czynnym radcą państwowym Federacji Rosyjskiej. To nie jest nasza pierwsza rozmowa. Nagraliśmy razem bardzo dużo filmów, hmm, jakieś dziesięć, osiem, siedem lat temu. I dlaczego przyszedłem do pana właśnie dziś, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, tak? Dziś jest czerwiec dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ponieważ większość pańskich prognoz i przewidywań okazała się trafna. Nie wszystkie, nie w stu procentach, ale mimo to porównywałem pana przewidywania z wieloma innymi politykami, jakimiś analitykami, gadułami na YouTube i tak dalej. No, z różnymi, ja ze wszystkimi porównywałem i okazało się, że odsetek pańskich prognoz, które pan wtedy w przeszłości robił, jest bardzo wysoki. Przewyższa pan wszystkich. Ma pan bardzo dużo trafień w to, co dzieje się teraz. To znaczy, to, co pan przewidział, spełniło się no, całkowicie lub częściowo, prawda? Albo się spełniło, ale w nieco innej formie. Ale mimo wszystko to się wydarzyło. I oczywiście jestem ciekaw, dlaczego posiada pan taką umiejętność przewidywania. No przecież nie jest pan jasnowidzem, prawda? Nie, nie jest pan żadnym astrologiem, nic z tych rzeczy. Czyli wychodzi pan z jakichś przesłanek. Jaki jest pana sekret?
Opieramy się na nauce. Nauka zawsze daje odpowiedź, ponieważ nauka to ścisła formuła. Tam dwa razy dwa to cztery. To, co prognozujemy, nie ma w tym nic trudnego. Każdy człowiek, który opanuje tę metodykę, a my w tym przypadku opieramy się na metodzie nauki o konkurencji narodów, na zasadach ogólnego historycznego kształtowania się ludzkości, na tym, jak żyje ona na planecie Ziemia, jak wyglądają relacje między ludźmi, między państwami, narodami. Dlatego motywy w tym algorytmie behawioralnym są takie same dla wszystkich. Różne są metody osiągania celów, dlatego wiedzą o tym ci, którzy się na tym znają. Najbliżej tego są historycy i prawnicy. Oni również mogą wam z wyprzedzeniem przedstawić wszystkie prognozy. Nie ma w tym nic trudnego, jeśli jesteście zanurzeni w tę, powiedzmy, naukę, w tę matematykę. Nie każdy potrafi naprawiać krany, ale są hydraulicy, którzy potrafią to robić. To nie dlatego, że są geniuszami, tylko dlatego, że po prostu się tym zajmują, zgłębili ten temat. Tak samo jest tutaj. To znaczy rozumiemy, jak przebiegają relacje między narodami i rozumiemy, przez co to się odbywa i jaki będzie rezultat tych relacji.
Na czym się pan opiera?
Konkurencja narodów. Zróbmy tak. Teoria konkurencji narodów. Ludzie na planecie Ziemia żyją we wspólnotach zwanych plemionami, a później państwami. Obecnie nazywa się to narodami, no państwami narodami. Zwierzęta z kolei żyją w stadach, watachach czy innych grupach. To jest ich forma życia.
I te grupy, no te wspólnoty konkurują ze sobą. To właśnie konkurencja, konkurencja w środowisku żywym, tak, konkurencja w przyrodzie. Człowiek również żyje poprzez konkurencję w państwach, narodach, a wcześniej w plemionach.
Czyli państwo, jeśli porównamy to ze światem zwierząt, to coś w rodzaju roju, tak?
Tak.
Rój pszczół albo wataha wilków.
Można powiedzieć mrowisko. Człowiek żyje, mówiąc bardzo ogólnie, w takim mrowisku i konkuruje z innymi mrowiskami. I w wyniku ewolucji takich mrowisk zostało dziś sto dziewięćdziesiąt trzy.
Czyli policzył pan wszystkie państwa.
Tak, te, które są zarejestrowane w O N Z.
Tak. Dobrze. I to jest rywalizacja między narodami?
To właśnie jest konkurencja narodów. I dlatego całe życie ludzkości to ciągłe wojny. Jako wyrazisty przejaw tej konkurencji. Weźcie dowolny podręcznik historii i zobaczcie. Na końcu zwykle jest krótkie zestawienie wydarzeń historycznych. I tam macie jedynie listę wojen. Wojna, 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 zamach stanu, obalenie, wojna, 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 rewolucja. To właśnie jest skoncentrowane wyrażenie konkurencji narodów w postaci najwyższej formy walki konkurencyjnej, czyli wojen. Wszystkie wojny toczą się tylko o terytoria. Czyli wojny, które nie są o terytoria, są pośrednie, zazwyczaj nie są tak na dużą skalę. Każda wojna na dużą skalę to rezultat zmiany granic albo ich braku, ale wtedy następuje rezygnacja z jakiegoś terytorium, czyli eh, dlatego to jest właśnie walka, tak jak u zwierząt, o terytorium zamieszkania lub o, powiedzmy, miejsce kontrolne, gdzie na przykład jakieś stado kontroluje dany obszar.
Czyli narody konkurują ze sobą i za...
Konkurencja o terytoria,
O przetrwanie?
no u podstaw chodzi o przetrwanie, tak jak u zwierząt oczywiście,
Właśnie, dokładnie tak samo. O przetrwanie. Czyli kto przetrwa, kto kogo, powiedzmy, pochłonie, podporządkuje sobie.
przetrwa. Ale ponieważ naród to, jak już rozmawialiśmy, coś jak mrowisko, to odpowiednio są to zasady funkcjonowania. Ludzie są w zasadzie tacy sami wszędzie, tutaj w Anglii czy we Francji. Ale to właśnie ich wspólnota jest tym ogniwem konkurencji, właśnie wspólnota. A zatem ekspansja terytorialna pozwala tej społeczności zmieniać się, wchłaniać innych ludzi, jeśli są gotowi grać według zasad tej społeczności. A w drugim, trzecim pokoleniu oni już zapomną, że zostali wchłonięci.
Czyli walka o przetrwanie wspólnot narodowych to właśnie konkurencja narodów.
Tak. Całe terytorium na planecie Ziemia jest podzielone. W związku z tym, jeśli chcesz stać się większy, musisz komuś to odebrać.
Dlaczego nie możemy współpracować?
Ponieważ motywy ludzkiego istnienia, jak i w ogóle każdego żywego stworzenia, to konkurencyjna ekspansja. Tak, teoretycznie wilk mógłby współpracować z owcą, paść owce i żywić się mlekiem, ale w naturze tak nie jest.
Takie jest życie. Powiedzmy, Bóg albo coś innego zorganizowało życie właśnie takie, jakie ono jest. Człowiek jako istota żywa jest częścią przyrody, z tymi swoimi podejściami i zasadami, tak jak w całej naturze. Mózg to narzędzie, które odróżnia człowieka jako istotę żywą od innych istot, takich jak tygrys, wilk czy niedźwiedź.
Ale one też mają mózg.
Różny stopień efektywności. Tak, są pazury, zęby, uszy, a tutaj jeszcze dochodzi potężny mózg. Tak, cele się nie zmieniają. W zasadzie tak. Tak, to jest to, dlaczego żyją wszystkie żywe istoty, dlaczego żyje również człowiek. Właśnie na to zwracam uwagę. Rozumiecie, to, dlaczego istnieje całe życie, u człowieka pojawia się jeszcze komponent kulturowy. Tak, ona jest istotna. Oczywiście tysiąc razy większa niż u innych istot żywych, tak? Ale zasadniczo nie zmienia sensu i celu.
To jest nadbudowa, nadbudowa nad podstawą.
Tak, tak. To samo w sobie nie zmienia celu. Szczególnie dotyczy to konkurencyjnej walki narodów. Dla pojedynczego człowieka wewnątrz narodu mogą istnieć uprzywilejowane pozycje. Może być poetą, pisarzem, wszyscy go kochają. Ale to wzmacnia komponent kulturowy, a komponent kulturowy podnosi status narodu. A podniesienie statusu narodu ma pozytywny wpływ na rywalizację tego konkretnego narodu. Dlatego narody zasadniczo kochają swoich, że tak powiem, ludzi kultury, ponieważ w geopolitycznym, historycznym rozumieniu wybitny twórca kultury, lepiej niż żołnierz, osiąga cel dominacji narodu.
No cóż, powiedzmy po prostu, że idą swoją drogą. Żołnierz ma swoje zadanie, człowiek kultury swoje.
Tak, ale, ale dla państwa w istocie to jedna przestrzeń wzmacniania własnych wpływów.
To różne sfery.
Każde duże państwo, a tym bardziej imperium, jak pan mówi, kolejny etap państwowości chce się rozszerzać. To podstawowa zasada, podstawowa zasada. Rozszerzaj się, rozszerzaj się, rozszerzaj się. Kiedy zajmiesz swoje miejsce, gdzie możesz mieć fizyczne granice, na przykład w tym regionie, w Eurazji, to z pewnością zaczniesz wchodzić na inny kontynent. To jest zasada. I nawiasem mówiąc, w Związku Radzieckim obowiązywała ta sama zasada. Po co on w ogóle się wtrącał? Wywoływał rewolucję na całym świecie.
W Afganistanie.
Zgodnie z tą samą zasadą. I nie tylko w Afganistanie, ale też w Ameryce Łacińskiej, wszędzie, także w Afryce. Bo to jest zasada. To zasada konkurencyjnej walki człowieka i narodu. Rozszerzać się, dopóki inni cię nie powstrzymają. To znaczy będziesz się rozrastać, dopóki nie zatrzyma cię ktoś, kto też się rozrasta. I właśnie ten moment zetknięcia się ambicji wyznacza nowe granice po zaostrzeniu w postaci wojny światowej.
Teraz mamy możliwość rozmawiać z cudzoziemcami, czego wcześniej nie było. I no cóż, wszyscy są w gruncie rzeczy normalnymi ludźmi. Normalni Niemcy, normalni Holendrzy, normalni Amerykanie. Z nimi rozmawia się normalnie. Oni nie życzą ci źle. Ja im też nie życzę źle, tak? Ale to właśnie państwo jako system wchodzi w sprzeczność. Panuje między nimi pewna konkurencyjna walka.
Marginesy nie trzymają się razem.
Tak. No więc co w takim razie robić, skoro my, ludzie, normalnie się ze sobą porozumiewamy i nie mamy do siebie pretensji? A państwo ma pretensje, a my należymy do różnych państw.
Co robić? Na żywo.
W tym życiu trzeba żyć według zasad tego życia. Jeśli nie chcecie, żeby w waszym pokoleniu pojawiły się konkretne problemy, to w społeczeństwie ludzkim zostały wypracowane pewne mechanizmy, na przykład bandyci. Oni też mają swoje zasady relacji, prawda? Tak, biją się, zabijają nawzajem, ale mimo to mają pewne reguły. I te reguły na przykład mają swoje rytuały. To nazywamy prawem. Czyli przed prawem istniały rytuały, które później przekształciły się w prawo w postaci konkretnej nauki, dokumentów. Ja na przykład jestem prawnikiem, więc w postaci dokumentów prawnych i tak dalej. To znaczy bandyci walczą ze sobą, ale to nie znaczy, że codziennie do siebie strzelają. To znaczy, że się dogadują. Postrzelali się nawzajem, usiedli, podliczyli straty, ocenili, na co stać jednego, na co drugiego, każdą bandę i ustalili. Tę stronę ulicy ty rabujesz, zbierasz haracz, z tej strony ja rabuję, zbieram haracz z kiosków i to wszystko. Wojna się skończyła. Potem narosły sprzeczności. Ktoś z nich uznał, że jest już wystarczająco silny, że nie ma już pięciuset bandytów, tylko tysiąc. I znowu.
Albo inne słowo.
Tak, albo inne słowo, znowu wojna, po której znowu się dogadali. W zasadzie właśnie tak działa mechanizm ludzkości, tylko nazywa się to prawem, czyli wojna światowa. Dogadali się. Jeśli mówimy o prawie, o konkurencji narodów, o jego formie organizacji jako prawa, to otrzymujesz odpowiedzi, co robić teraz. Nie tylko co robiło Cesarstwo Rzymskie dwa tysiące lat temu, ale też co robić dzisiaj.
Tak.
Rozumiesz? Ponieważ istnieje tylko jeden system.
Tak, wszystko jest jedno. Jak się okazuje, wszystko jest w zasadzie jedno. W przyrodzie, między ludźmi, między bandytami, między państwami, wszystko jest jedno. Zasada jest ta sama, a działania wszystkich są takie same.
Dlatego jeśli znasz te zasady, możesz zbudować strategię w oparciu o nie i osiągnąć rezultat.